No chodź do mamusi, chodź. Chodź do mamy. Chodź, Zosia, chodź. Chodź do mamy. Chodź do mamusi. Chodź. No chodź. No chodź, chodź. No, chodź. Żaba, chodź. Chodź. Zosia. Zosia. Ślicznie. Ślicznie Zosia idzie, tak. No chodź. No chodź, chodź do mamy, chodź, chodź. Czy my coś mamy, Zosia, w pieluszce? Czy my coś mamy w pieluszce? No brawo, chodź, już bliziutko, chodź.